Wielu z nas nie rozumie podatków. Bez względu na to, czy jesteśmy przedsiębiorcą czy pracownikiem, powinniśmy wiedzieć, jakie składowe znajdują się w składkach, które płacimy na umowie o pracę. Dobrze byłoby też wiedzieć, co to znaczy, że możemy odbijać sobie podatki. Mówię tutaj o przedsiębiorcach. Albo w ogóle co to znaczy, że oni to robią. Jak działa podatek V A T, jak działa podatek dochodowy, jakie mamy możliwości opodatkowania siebie lub swojej działalności, a także czy jako pracownicy etatowi mamy w ogóle jakiś wybór? Właśnie o tym porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Cię do A B C Finansów Firmowych. Chcesz przenieść swoją karierę na wyższy poziom? Nieważne, czy pracujesz na etacie, czy jesteś przedsiębiorcą. Świetnie trafiłeś. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Zacznijmy od rodzajów opodatkowania. Jako osoby pracujące na etacie nie mamy zbyt dużego wachlarzu możliwości. Będziemy opodatkowani tak zwaną skalą podatkową i tutaj jeżeli zarabiamy do osiemdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset dwudziestu ośmiu złotych, będziemy odprowadzali siedemnaście procent podatku, a to co powyżej to już będzie oprocentowane trzydziestoma dwoma procentami. Pamiętajmy o zasadzie wspólnego rozliczania, czyli jeżeli mamy małżonka lub małżonkę, możemy połączyć nasze wspólne zarobki, no i wtedy ta kwota zostaje pomnożona razy dwa. Jeżeli któraś ze stron zarabia mniej, no to będzie to dla nas jak najbardziej korzystne. Jeżeli ktoś przekracza te osiemdziesiąt pięć tysięcy w zaokrągleniu, możemy dodać przychody jednego i drugiego małżonka, tak aby zaoszczędzić nieco podatku. W przypadku przedsiębiorców, e, sprawa wygląda, e, nieco bardziej, em, skomplikowanie, jeśli mogę tak powiedzieć. Otóż mamy kilka możliwości opodatkowania. Możemy korzystać ze skali podatkowej, ale w przypadku przedsiębiorców, którzy mają duże przychody, no nie jest to zbyt, e, opłacalne. Bardzo często przedsiębiorcy wybierają tak zwany podatek liniowy. Podatek liniowy polega na tym, że bez względu na to, ile zarabiamy, płacimy dziewiętnaście procent podatku od wszystkiego. dziewiętnaście procent podatku dochodowego, a więc ten podatek jest wyższy, natomiast jeżeli zaczynamy swoją działalność gospodarczą, zaczynamy z biznesem i spodziewamy się zarabiać powyżej osiemdziesięciu pięciu tysięcy, dobrze byłoby rozważyć przejście na podatek liniowy. Zmianę sposobu opodatkowania możemy wykonać najczęściej albo na początku założenia działalności, albo do dwudziestego stycznia nowego roku, a więc pamiętajmy, aby taką decyzję podjąć właśnie do tej daty. Możemy też wybrać opcję ryczałtu. Ryczałt polega na tym, że koszty nie zostają nam tutaj w żaden sposób uwzględnione, jeżeli chodzi o podatek dochodowy. A więc jeżeli zarobimy pięćdziesiąt tysięcy, to od tych pięćdziesięciu tysięcy będziemy płacili stałą stawkę podatkową, tak zwany właśnie ryczałt. I to jest coś, co może okazać się opłacalne w sytuacji, w której generujemy niskie koszty.
No i na samym końcu mamy do wyboru jeszcze kartę podatkową, natomiast karta podatkowa jest dedykowana pewnym specjalnym zawodom, dość, myślę, niszowym. Nie każdy może z takiej karty podatkowej tutaj skorzystać, a więc nie będziemy się na ten temat mocno rozwodzili. Zastanówmy się teraz nad podatkiem dochodowym, nad podatkiem V A T i nad tak zwanym cashflow. Jak to wygląda w strukturach firmy? Otóż V A T dotyczy wszystkich, bez względu na to, czy pracujesz na etacie, czy prowadzisz swoje przedsiębiorstwo, będziesz tak czy inaczej ten podatek V A T płacił. Nawet jeżeli jesteś z niego zwolniony, no to jako osoba prywatna z tego V A T u regularnie korzystasz. Chodzi o to, że pewne produkty są opodatkowane według pewnych procentów. Mamy tutaj najczęściej dwadzieścia trzy procent, osiem procent. To są, to jest podatek, który regularnie uiszczamy, płacąc, kupując artykuły. Często nie robimy tego bezpośrednio, zazwyczaj robi to w naszym imieniu przedsiębiorca, natomiast przedsiębiorca jest swego rodzaju pośrednikiem pomiędzy nami a urzędem skarbowym, bo to właśnie tam trafiają podatki. I teraz o co chodzi z tym całym cashflow, o co chodzi z tym odbijaniem sobie podatków, czy to dochodowego, czy to podatku V A T? To jest ta scena, w której dowiesz się o tym nieco więcej. Przede wszystkim firma musi zadbać o płynność finansową. I teraz dlaczego powinna o nią zadbać i czym właściwie ta płynność jest? Płynność finansowa to jest sytuacja, w której przedsiębiorstwo jest w stanie spełnić osoby, spełnić, spłacić osoby, którym jest dłużna pieniądze. A więc jeżeli kupiła jakieś towary z odroczonym terminem płatności, będzie w stanie za te towary zapłacić. Podobnie w przypadku podatków. Jeżeli sprzedała jakieś towary, to będzie dłużna urzędowi skarbowemu kwotę podatków, czy to podatku dochodowego, czy to podatku V A T. A więc dobrze byłoby, gdyby miała ten podatek jak zapłacić. I teraz, żebyśmy tak nie rozmawiali w chmurze, porozmawiajmy sobie na cyfrach, na tyle, na ile jest to oczywiście możliwe w podcaście. Postarałem się wybrać na tyle cyfry okrągłe, jeśli mogę tak powiedzieć, abyśmy wspólnie tutaj mogli to zrozumieć. A więc obowiązek zapłaty podatku zachodzi w momencie wykonania usługi lub dostarczenia towaru, czyli to nie jest związane z datą wystawienia faktury, a datą tego, kiedy faktycznie wykonaliśmy tę naszą usługę albo dostarczyliśmy produkt. I teraz przykład. Sprzedaliśmy towar, jesteśmy przedsiębiorcą, za sto dwadzieścia trzy tysiące złotych. Towar był opodatkowany na dwudziestu trzech procentach. No i nie bez przyczyny sto dwadzieścia trzy tysiące złotych, no bo łatwo policzyć, że podatek, który musimy zapłacić do Urzędu Skarbowego, to dwadzieścia trzy tysiące złotych. Czyli załóżmy czysto teoretycznie, że był to samochód. Jako pracownik etatowy kupiłeś samochód za sto dwadzieścia trzy tysiące i teraz przedsiębiorca sto tysięcy na razie schowa do kieszeni, dwadzieścia trzy tysiące odda w postaci podatku V A T. W zasadzie pośrednicząc między tobą a Urzędem Skarbowym. Do niego te pieniądze nie trafiają. Ma je tylko chwilę na koncie do dwudziestego piątego następnego miesiąca, bo właśnie taki jest termin zapłaty podatku V A T. Co dalej się dzieje? Gdzie tutaj jest podatek dochodowy? Otóż skoro przedsiębiorca zapłacił dwadzieścia trzy tysiące podatku V A T, zostało mu sto tysięcy i od tych stu tysięcy, czyli tak zwanej kwoty netto, musi zapłacić teraz podatek dochodowy. No i tutaj przychodzi scena, e, rodzajów opodatkowania, o których rozmawialiśmy w pierwszej części tego podcastu, a więc albo podatek liniowy, albo zasady ogólne, albo ryczałt. Przyjmijmy, że są to, że jest to podatek liniowy, bardzo często zresztą wybierany. A więc w przypadku podatku liniowego taki, mm, podatek wynosi dziewiętnaście procent, a więc od tych stu tysięcy musimy odliczyć sobie dziewiętnaście tysięcy złotych podatku dochodowego, który płacimy swoją drogą do dwudziestego dnia kolejnego miesiąca. Czyli realnie jako przedsiębiorca dostajemy na konto sto dwadzieścia trzy tysiące, dwadzieścia trzy tysiące płacimy jako V A T, a dziewiętnaście jako podatek dochodowy. Zostaje nam zatem w kieszeni osiemdziesiąt jeden tysięcy czystego zysku i to są faktycznie pieniądze, które możemy sobie wydawać. No bo podatek dochodowy i V A T nie są nasze, są to pieniądze Urzędu Skarbowego. Teraz w sytuacji, gdy wydalibyśmy wszystkie pieniądze, no mogłoby się okazać, że brakuje nam pieniędzy na podatek. Pojawia się tutaj jednak jedna zmienna, mianowicie właśnie koszty, które możemy sobie odbijać. A więc o co z tym chodzi? Zobaczmy. Kupiliśmy sobie teraz jakiś towar za osiemdziesiąt tysięcy złotych na dwudziestu trzech procentach V A T. A więc mieliśmy sto dwadzieścia trzy tysiące złotych przychodu i mamy teraz osiemdziesiąt tysięcy złotych kosztu. Są to koszty brutto. A więc osiemdziesiąt tysięcy złotych, dwadzieścia trzy procent z tych osiemdziesięciu tysięcy to jest w zaokrągleniu piętnaście tysięcy złotych. Czyli realnie do Urzędu Skarbowego mieliśmy zapłacić dwadzieścia trzy tysiące złotych. Teraz kupiliśmy coś, w czym było zawarte piętnaście tysięcy złotych V A T u. A więc to nie my odprowadzimy te piętnaście tysięcy złotych V A T u, tylko ten, komu daliśmy pieniądze. W tym momencie to my stajemy się klientem, a nie sprzedawcą. A więc pozostajemy dłużni Urzędowi Skarbowemu jeszcze osiem tysięcy. To piętnaście, które my mieliśmy mu zapłacić, zapłaci ktoś inny w naszym imieniu, ponieważ my jesteśmy klientem. Świetnie, a więc pozbyliśmy się w zasadzie piętnastu tysięcy złotych podatku i to jest właśnie odbicie sobie kosztu. Te piętnaście tysięcy i tak musielibyśmy zapłacić do Urzędu Skarbowego, a więc realnie kupując coś za osiemdziesiąt tysięcy złotych kosztuje nas sto sześćdziesiąt pięć, bo te piętnaście w zasadzie nie było nasze. Świetnie, ale to nie koniec, bo przecież mamy jeszcze podatek liniowy. No właśnie, podatek dochodowy również jest tutaj uwzględniony, ponieważ w tym przypadku ponieśliśmy pewien koszt. Patrzmy teraz na kwoty netto. Mieliśmy wcześniej sto tysięcy, które dostaliśmy od naszych klientów. Teraz mamy sześćdziesiąt pięć tysięcy, które wydaliśmy. Zobaczmy zatem, jak to wygląda z punktu widzenia podatku dochodowego. Nadal jesteśmy na dziewiętnastu procentach podatku liniowego, a więc dziewiętnaście procent z kwoty sześćdziesięciu pięciu tysięcy to jest około dwanaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. A więc znowu wcześniej mieliśmy zapłacić dziewiętnaście tysięcy złotych podatku, teraz już ten podatek niejako uiściliśmy poprzez naszego kontrahenta, czyli te dwanaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt również możemy odbić, a więc do Urzędu Skarbowego zostaje nam do odbicia sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. Czyli gdybyśmy użyli takiego dużego zaokrąglenia, tutaj dwanaście, tutaj piętnaście, realnie zaoszczędziliśmy dwadzieścia siedem tysięcy złotych podatku, czyniąc inwestycje. No i właśnie tak to działa w dużym skrócie. W ten sposób przedsiębiorcy mogą odbijać sobie koszty.
Wygląda to jak bajka, natomiast pamiętaj o tym, że realnie ten V A T i tak płacimy. Nieważne, czy to ten konkretny przedsiębiorca, czy ktoś w jego imieniu. Ten V A T czy podatek dochodowy trafia do Urzędu Skarbowego właśnie w takiej kwocie, w jakiej powinien. A kto płaci te pieniądze do Urzędu Skarbowego, to dla Urzędu Skarbowego w zasadzie wszystko jedno. Kwoty się zgadzają. Świetnie, no to teraz może powiedzmy trochę więcej o umowie o pracę. Coś, co dotyczy znacznie bardziej osób pracujących na etacie, ale również i pracodawców. Bardzo bym chciał, aby świadomość tego, jak działa umowa o pracę w naszym kraju, była wysoka. A dlaczego? Dlatego, że no, z tego, co mi wiadomo, niestety nie jest tym, w tym temacie dobrze. Zakładamy, że przedsiębiorcy to bardzo niedobrzy ludzie i nas okradają. Natomiast zobaczmy w jakiejś części oczywiście, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o naszą umowę o pracę. Przyjmijmy kwotę pięć tysięcy złotych brutto, czyli to jest kwota, którą realnie znaj-, znajdziemy na naszej umowie o pracę. Na rękę zostaje nam trzy tysiące sześćset, czyli, e, około sześćdziesiąt procent całkowitego kosztu, jaki ponosi pracodawca. Jak sześćdziesiąt procent? Już wyjaśniam. Na umowie mamy pięć tysięcy, do ręki dostajemy trzy tysiące sześćset, a więc te tysiąc czterysta to są pieniądze, których my nie widzimy, a które przedsiębiorca w naszym imieniu płaci do Urzędu Skarbowego. Następnie to nie wszystko. Jeszcze ponad to pięć tysięcy dochodzą dodatkowe składki, takie jak emerytalne, rentowe, wypadkowe czy fundusz pracy. A więc, y, oprócz tych, y, tysiąc czterysta pracodawca dokłada jeszcze kolejne tysiąc, którego nigdzie nie widzimy. Na, na umowie o pracę mamy pięć tysięcy, w zaokrągleniu jednak pracodawcę kosztujemy sześć, bo ten dodatkowy tysiąc, y, od nas odprowadza do Urzędu Skarbowego. Czyli faktycznie mając trzy tysiące sześćset złotych na rękę, kosztujemy pracodawcę sześć tysięcy. dwa tysiące czterysta złotych całkowicie znika z naszej kieszeni, czego my bardzo często też nie jesteśmy świadomi, no i za pośrednictwem przedsiębiorcy trafia do, e, Urzędu Skarbowego czy zusu. I teraz, e, no, nasuwa się takie pytanie, co gdybyśmy zmienili sposób działania, em, umowy o pracę? Co gdybyśmy całkowity koszt pracodawcy przelewali właśnie osobom na etacie, czyli dostawałbyś sześć tysięcy złotych co miesiąc jako pensję i obowiązkowo musiałbyś z nich przelać dwa tysiące czterysta złotych na konto Urzędu Skarbowego czy zusu. Jestem bardzo ciekawy, jak długo taki system by wytrzymał i chciałbym osobiście, żeby coś takiego miało miejsce, bo uważam, że tak powinno być, bo to na koniec dnia my jako pracownicy etatowi płacimy podatki, a nie nasz pracodawca. Pracodawca płaci je w naszym imieniu, o czym my niestety bardzo często nie jesteśmy świadomi. No i na koniec dnia cały ciężar opodatkowania odbija się na tych czasami biednych, bo też nie zawsze oni nie są święci, przedsiębiorcach. No i teraz ciekawostka, czyli zarabiamy realnie sześćdziesiąt procent tej kwoty, którą płaci za nas pracodawca. trzy tysiące sześćset złotych to jest około sześćdziesiąt procent z tych naszych sześciu tysięcy. Natomiast to nie wszystko. Pamiętajmy o tym, że z tych trzech tysięcy sześciuset złotych na rękę płacimy przecież też podatek dochodowy, e, przepraszam, płacimy przecież też podatek V A T, który w jednych produktach z-, zawiera się w postaci ośmiu procent, w innych w postaci dwudziestu trzech procent, a więc średnio przyjmijmy, że ten podatek V A T wynosi około piętnastu procent, czyli piętnaście procent z tych sześćdziesięciu procent, które zarabiamy. A więc okazuje się, że realnie kosztujemy pracodawcę około sześć tysięcy złotych, a do wydania mamy jakieś pięćdziesiąt jeden procent z tego. Tyle zostanie, jeżeli zdejmiemy z tego V A T i wszystkie koszty, które ponosi pracodawca, w zasadzie które my ponosimy, a pracodawca w naszym imieniu uiszcza je w odpowiednich urzędach. Reszta to podatki, pięćdziesiąt procent nam zostaje, a reszta to jest, to są podatki. No i tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że teraz kwestia cashflow, kwestia odbijania sobie pieniędzy w postaci V A T u czy podatku dochodowego przez przedsiębiorców, ale także tego, jak wygląda umowa o pracę i tutaj partycypacja naszych kosztów, naszego realnego zysku, zarobków i podatków jest dla Was znacznie jaśniejsza. Jeżeli podobał się Wam ten odcinek, jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam Cię do tego, abyś wysłał go jednej osobie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. To był Excellent Work Podcast. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Trzymaj się, hej!